Nasi widzowie często sugerowali, aby zrobić odcinek o słuchawkach. Ponieważ temat nie był jeszcze poruszany w Reduktorze, postanowiliśmy się nim zająć. Słuchawki są dzisiaj bardzo popularnym przedmiotem codziennego użytku. Używamy ich jadąc autobusem, uprawiając sport, spacerując, pracując przy komputerze, w studiu lub odpoczywając przy muzyce. Ja sam używam w tym momencie słuchawek, nagrywając ten tekst. Jednak nie zawsze tak było. W początkach dwudziestego wieku słuchawki nie miały wiele wspólnego ze słuchaniem muzyki. Były raczej używane przez operatorów, czy raczej operatorki, central telefonicznych. Ich budowa była dość toporna, ważyły czasem kilka kilogramów. Wraz z pojawieniem się radiofonii, słuchawki były jedynym przetwornikiem, dzięki któremu można było posłuchać audycji radiowej. Wzmacniacze były wtedy jeszcze bardzo słabiutkie, a czasem wcale ich nie było, na przykład w odbiornikach kryształkowych. Słuchawki były wtedy produkowane jako elektromagnetyczne oraz wysokoomowe. Co to znaczy? Słuchawka elektromagnetyczna ma bardzo prostą budowę. Składa się z magnesu trwałego z nawiniętym na niego uzwojeniem. W jego pobliżu znajduje się zwykła stalowa blaszka. Kiedy w uzwojeniu pojawia się prąd elektryczny, blaszka ta drga, wytwarzając dźwięk. Uzwojenie takich słuchawek składa się z bardzo dużej ilości zwojów cienkiego drutu, który ma dużą oporność, dlatego takie słuchawki nazywamy wysokoomowymi. Wysokoomowe słuchawki były bardzo wygodne do współpracy z ówczesnymi odbiornikami radiowymi, właśnie ze względu na swoją dużą oporność, czy raczej impedancję. Natomiast jakość ich dźwięku nie była zbyt wysoka. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku słuchawki przybrały formę znaną dzisiaj, czyli dwóch okrągłych puszek połączonych pałąkiem. Stało się to za sprawą Nathaniela Baldwina, który robił je podobno właśnie z aluminiowych puszek. Co ciekawe, Baldwin sprzedawał je armii Stanów Zjednoczonych. Nigdy nie opatentował swego wynalazku, który mógłby uczynić go miliarderem. Pierwsze słuchawki dynamiczne, czyli typu magnetoelektrycznego, wyprodukowała firma Beyerdynamic w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku. Był to model D T czterdzieści osiem. Słuchawki dynamiczne pracują na bardzo podobnej zasadzie jak głośniki, czyli są to przetworniki z ruchomą cewką, poruszającą się w polu magnesu stałego. Taka konstrukcja zapewnia o wiele lepszą jakość dźwięku niż w słuchawkach elektromagnetycznych. Zadziwiające jest to, że model D T czterdzieści osiem firmy Beyerdynamic jest produkowany do dziś. Kilka lat później na rynek słuchawek weszła austriacka firma A K G. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym wyprodukowała model K sto dwadzieścia, dzięki któremu zaczęto zwracać uwagę na wygląd słuchawek. Wszystkie słuchawki do tej pory omawiane były oczywiście monofoniczne. Stereofonii jeszcze wtedy nie było. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku amerykańska firma Koss wyprodukowała pierwsze słuchawki stereofoniczne. Koss stał się w kolejnych latach jednym z liderów na rynku amerykańskim, jeśli chodzi o produkcję słuchawek. Rok później firma Stax zaprezentowała pierwszy model słuchawek elektrostatycznych. Słuchawki takie działają na zupełnie innej zasadzie, nie będziemy je teraz omawiać. Trzeba tylko wspomnieć, że jakość dźwięku takich słuchawek jest zwykle bardzo wysoka, ale budowa bardziej skomplikowana, a cena wielokrotnie wyższa niż słuchawek dynamicznych. Najbardziej znanym i flagowym modelem takich słuchawek są Sennheiser Orfeusz, o którym jeszcze będzie mowa. Wracając do słuchawek dynamicznych. Dużą popularność słuchawek oraz wzrost jakości dźwięku przez nie produkowany wymusiły studia nagraniowe. Technika nagrywania muzyki na wielu śladach spowodowała konieczność używania słuchawek przez muzyków podczas nagrania. Ogromny wzrost popularności słuchawek pojawił się również wraz z masowym wykorzystaniem słuchawek na pokładach samolotów. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku pojawił się Walkman, czyli przenośny odtwarzacz kaset magnetofonowych. Od tego momentu słuchawki musiały stać się lekkie i przenośne, żeby można je było zabrać razem z Walkmanem. W latach osiemdziesiątych pojawiły się słuchawki douszne, które były jeszcze bardziej wygodne w użyciu, z odtwarzaczami przenośnymi. Około roku dwutysięcznego firma Bose zaprezentowała słuchawki z aktywnym tłumieniem zakłóceń. Technologia ta pochodziła z wojska, a właściwie z techniki lotniczej, gdzie już wcześniej ją stosowano. Polega ona na zastosowaniu dodatkowego mikrofonu, który zbiera zakłócenia z otoczenia, a następnie specjalny wzmacniacz z procesorem odejmuje zakłócenia od sygnału słyszalnego w słuchawkach na zasadzie odwrócenia ich fazy. Ich skuteczność ogranicza się raczej do małych częstotliwości, ale to właśnie one są najbardziej dokuczliwe jako zakłócenia. Wraz z pojawieniem się iPoda w dwa tysiące pierwszym roku rozpoczęła się nowa era odtwarzaczy przenośnych, a wraz z nimi coraz więcej osób można było widzieć z białymi kabelkami w okolicach szyi. Sprzedano ich już kilkaset milionów. Dzisiaj oczywiście najbardziej popularne są słuchawki dynamiczne. Słuchawki takie to dziś praktycznie dziewięćdziesiąt dziewięć procent produkowanych na rynku słuchawek. Modele elektrostatyczne ze względu na cenę są raczej produktami niszowymi. Ze względu na budowę słuchawek dynamicznych dzielimy je na otwarte, półotwarte, zamknięte, douszne i dokanałowe. Słuchawki zamknięte to takie, w których cała małżowina uszna zamknięta jest wraz ze słuchawką w dobrze wytłumionej, szczelnej komorze. Takich słuchawek używa się w przypadkach, kiedy istnieje potrzeba odizolowania się od otoczenia zewnętrznego, a także wtedy, kiedy słuchawki założone na uszy nie powinny być słyszalne na zewnątrz, na przykład w studiu nagraniowym. W słuchawkach otwartych muszle słuchawek przylegają do ucha, ale zazwyczaj go nie zakrywają. Podczas używania takich słuchawek nie mamy wrażenia odizolowania i możemy na przykład rozmawiać podczas słuchania muzyki. Również z powodu lepszej wentylacji komfort użycia słuchawek otwartych jest wyższy.
Półotwarte modele słuchawek stanowią połączenie najlepszych cech słuchawek otwartych i zamkniętych. Często oferują duże muszle, w których mieści się całe ucho i zapewniają przyzwoitą wentylację. Tony niskie są nieco mocniejsze, a nacisk na ucho mniejszy niż w słuchawkach otwartych. Izolacja od otoczenia jest mniejsza od tej w konstrukcjach zamkniętych. Słuchawki douszne to słuchawki małe, wsuwane częściowo do kanału słuchowego. Nie mają one jednak żadnych uszczelek, które wygłuszają dźwięki z zewnątrz. Najpopularniejszym modelem takich słuchawek to słuchawki od iPoda. Taki rodzaj słuchawek wprowadza się do kanału słuchowego i są one wyposażone w uszczelnienie, aby zapewnić dźwięk o odpowiedniej mocy i jakości. Uszczelnienie to realizowane jest przez jedną lub kilka miękkich silikonowych uszczelek, dopasowujących się do wnętrza przewodu słuchowego. Słuchawki dokanałowe to miniaturowe odpowiedniki słuchawek zamkniętych. Ponieważ budowa słuchawek dynamicznych jest bardzo podobna do budowy głośników dynamicznych, ich parametry opisujemy za pomocą podobnych wielkości. Oczywiście zakres mocy i napięć jest tu odpowiednio mniejszy. Mamy więc pasmo przenoszenia, moc, impedancję, efektywność, zniekształcenia oraz średnicę membrany słuchawki. Moc słuchawek wyrażamy w miliwatach, ponieważ większe moce nie są tutaj potrzebne. Najczęściej moc ta nie jest większa niż trzysta miliwatów, tylko najdroższe audiofilskie konstrukcje osiągają wartość mocy kilku watów. Efektywność słuchawek podajemy w decybelach na miliwat. Wartość efektywności słuchawek waha się w zakresie od osiemdziesięciu pięciu decybeli na miliwat do stu dziesięciu decybeli na miliwat. Oczywiście od tej efektywności zależy bezpośrednio, czy słuchawki są głośne, czy raczej ciche. Pamiętajmy, że wzrost o trzy decybele powoduje około dwukrotny subiektywny wzrost głośności. Impedancja słuchawek dynamicznych może być bardzo różna i zawiera się od ośmiu ohmów w skrajnych przypadkach aż do dwóch tysięcy ohmów, ale zazwyczaj jest to zakres od trzydziestu dwóch ohmów do sześciuset ohmów. Tak duży zakres impedancji powoduje, że musimy zwrócić na niego uwagę przy zakupie słuchawek i doborze wzmacniacza słuchawkowego. W przypadku słuchawek wyższej klasy automatycznie zakłada się, że będą one napędzane za pomocą wyspecjalizowanych wzmacniaczy słuchawkowych, które wysterują większość dostępnych modeli. Pasmo przenoszenia w przypadku słuchawek ma mniejsze znaczenie niż w przypadku głośników czy kolumn głośnikowych. Producenci podają czasem astronomiczne pasmo przenoszenia dla słuchawek, na przykład od pięciu herców do pięćdziesięciu kiloherców. Przede wszystkim trzeba sprawdzić, czy producent podaje zakres, w jakim mierzone było to pasmo. Powinno to być co najwyżej plus minus trzy decybele, a najlepiej plus minus półtora decybela. Jeśli zakres ten nie jest podany, to musimy podejść do podawanego pasma przenoszenia z rezerwą. Oczywiście im szersze pasmo, tym lepiej. Zniekształcenia nieliniowe słuchawek zamykają się w przedziale od jednej dziesiątej procenta do około dwóch procent.
Oczywiście im mniejsze, tym lepiej. Średnica membrany słuchawek waha się od dziesięciu milimetrów dla słuchawek dousznych do pięćdziesięciu milimetrów dla dużych modeli słuchawek. Wzmacniacze słuchawkowe mają o wiele prostsze zadanie niż wzmacniacze do napędu kolumn głośnikowych. Nie muszą produkować dużych mocy, współpracować ze zwrotnicą głośnikową, mogą być bez trudu konstruowane w klasie A, nawet konstrukcja lampowego wzmacniacza słuchawkowego jest dużo prostsza. Ale używając słuchawek, rzadko korzystamy z dedykowanych wzmacniaczy słuchawkowych. Korzystamy raczej z wyjść słuchawkowych wzmacniaczy, odtwarzaczy C D albo odtwarzaczy przenośnych. Tak więc dobór słuchawek do takich wyjść bywa raczej przypadkowy. Wyjątkiem może być na przykład iPod lub inny przenośny odtwarzacz, który ma słuchawki w komplecie. Jakie niespodzianki mogą nas spotkać przy takim losowym zestawieniu? Tak jak już wcześniej wspominałem, słuchawki mogą mieć różnorakie wartości impedancji, różną efektywność oraz moc. Wzmacniacze do słuchawek wbudowane w urządzenia także mają różne parametry. Czy można na przykład spalić sobie słuchawki lub wyjście słuchawkowe w ten sposób? Teoretycznie jest to możliwe. Gdybyśmy na przykład użyli słuchawek o małej mocy i efektywności i podłączyli je do wyjątkowo wydajnego wyjścia słuchawkowego, to oczywiście przy odpowiednim wysterowaniu spalimy je. I odwrotnie, kiedy użyjemy mocnych, niskoomowych słuchawek i podłączymy je do słabego wyjścia, to możemy to wyjście uszkodzić, chociaż ta druga możliwość jest mniej prawdopodobna. Niedopasowanie takie może raczej powodować niekorzystne zmiany dźwiękowe lub przesterowania. Dla przykładu rozpatrzmy dwa takie przypadki. Jeśli chcemy podłączyć do naszego przenośnego odtwarzacza wysokoomowe, na przykład sześciusetomowe, duże słuchawki o małej efektywności, to dźwięk z nich będzie wyjątkowo cichy, mimo zwiększenia głośności do maksimum. Powodem jest to, że zwykle taki odtwarzacz współpracuje ze słuchawkami o impedancji trzydziestu dwóch ohmów. I drugi przypadek, kiedy podłączymy na przykład do wyjścia konsolety niskoomowe słuchawki, na przykład ośmioomowe, to dźwięk w słuchawkach będzie głośny, ale może być przesterowany lub skompresowany, bo takie wyjście jest przystosowane do współpracy raczej ze słuchawkami o impedancji trzystu ohmów i większej. W niektórych konsoletach powoduje to inne nieprzyjemne efekty, na przykład podsłuch P F L pojawia się w głównych torach miksera. Tak więc dobór impedancji słuchawek jest dość istotny. Dedykowane wzmacniacze słuchawkowe dobrej klasy zwykle radzą sobie z każdymi słuchawkami, ale jeśli mamy słuchawki o skrajnie niskiej lub wysokiej impedancji, to powyższe problemy będą nadal aktualne. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek naszego wideoblogu, kliknijcie na thumbs up, czyli lubię to, oraz zapraszamy do polubienia naszego profilu na Facebooku. Piszcie też na adres reduktorszumu małpa gmail kropka com, jeśli macie jakieś sugestie dotyczące tematów kolejnych odcinków Reduktora Szumu. Zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków.